I udało się, mamy komplet drużyn w Lidze Konferencji Europy. Nie obyło się bez dramatu w meczu Legii, ale na szczęście cały ten mecz i cały ten dwumecz zakończył się dla nas happy endem. My wczoraj trafiliśmy, co prawda tylko trzy kupony, ale one były dosyć ważne, bo znowu tutaj przetasowania były w górze tabeli, o tym za chwilę. Najpierw promocja na Superbecie już dzisiaj jest odpalona na niedzielny mecz Barcelony z Rayo Vallecano. Można trzy stówki dodatkowe ogarnąć za celny strzał Lamina Yamala. Kwestia jest taka, że jest to opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają, więc jakbyś chciał sobie skorzystać z tej opcji, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się właśnie link do założenia konta. Podczas zakładania konta na ten moment jedyna rzecz, jaka Cię interesuje, to zatwierdzenie zgód marketingowych i na razie masz wszystko zrobione. Później robisz pierwszy depozyt, do którego jest przypisana, no, przypisane mnóstwo atrakcji, bo to jest podwojenie w nominalnej promocji bonusu powitalnego do dwustu złotych. Możesz płacić pięć dyszek, pięć dyszek freebeta dostaniesz, możesz wpłacić dwie stówki, tyle samo freebeta wtedy dostaniesz. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku i wpłacisz minimum pięć dyszek, trzydzieści pięć złotych ekskluzywnego freebeta wlatuje. Czyli jak wpłacisz sobie pięć dyszek, bo tutaj tyle samo jest wymagane minimum na promocję Barcelony, to masz od razu trzy opcje, bo dostajesz pięć dych freebeta za podwojenie, trzydzieści pięć złotych freebeta za założenie konta z naszego linku i wpłatę minimum pięciu dych i właśnie jesteś zapisany do tej promocji. Później jeszcze Superbet nagradza za pobranie aplikacji, dwie dyszki tutaj we freebecie też wlatują, tydzień gry bez ryzyka, po tym wszystkim jeszcze czeka aż do trzech i pół tysiąca w zwrocie. Tu już jest zwrot w bonusie, o tym za chwilę, bo to jest taki sam bonus jak przy promocji na mecz Barcelony. Wracając właśnie do tej opcji, zakładając, że wpłaciłeś minimum pięć dyszek, kolejny krok to zagranie kuponu. Musi to być singiel, pierwszy kupon po otwarciu konta, salda depozytowego. Te freebety, o których mówiłem w międzyczasie, mogą wlecieć, także trzeba pamiętać, żeby ten suwak odznaczyć i ładujesz po prostu za dwa złote, za minimum dwa złote singla na to, że Yamal odda co najmniej jeden celny strzał. No i jeżeli tak się stanie, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin dostajesz dodatkowo trzy stówki w bonusie. I tu, jak przy grze bez ryzyka, ten bonus jest do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym jeden dziewięćdziesiąt jeden. No prościzna, nie? Myślę, że Yamal tutaj odda co najmniej jeden celny strzał. Jakby ktoś chciał sobie skorzystać z tej opcji, jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. My lecimy na szybkości z konkursem, jeszcze zanim do naszych typów przejdziemy. Dwie dyszki oczywiście do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie walczyć? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu wytypać dokładne wyniki minuty pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lens a Brestem. Typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbecie nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, tak jak wczoraj mówiłem, yy, będę to robił inaczej. Będziecie widzieć tabelę cały czas, wczorajsze meczyki. Yy, trzy kupony trafione i trzy kupony dały zwycięstwa. Paula ograła Sepka, dzięki czemu zrównała się punktami z Eranderem. Tutaj jest ta jedna statystyka, która jest dla mnie zagadką, bo dzięki temu Paula jest pierwsza, ale my będziemy brać tutaj bilans pod uwagę. No na razie Erander ma bilans lepszy, Bo tutaj jest dziewiątka, a tu jest trójeczka. Także Paula na razie jest tutaj wirtualnie na pierwszym miejscu, ale jeszcze jest tutaj drugie miejsce. Mam nadzieję, że te dogi to znikną do końca. Próbowałem znaleźć informację, co to oznacza, ale ciężko, ciężko. Oprócz Pauli to Łysy jeszcze ograł Sepka i Ojczyznosław Fabregasa. Dzisiejsze meczyki i myślę, że możemy lecieć z tym koksem. Kto tam jest dzisiaj na pierwszy rzut oka? Fabregas z Paulą. Dobra, gdzie ja tu mam te kupony? O, zaczynamy od Fabregasa z Paulą. Dobra, to lecimy z tym koksem, kurde, już nie mogę się doczekać. Fajnie, fajna końcówka tej ligi, bo naprawdę dużo się dzieje. No i od Fabregasa mamy dubel na dzisiaj. G K S Katowice z Radomiakiem Radom, powyżej osiem i pół rzutów rożnych. Cercle Bruges z Saint-Truiden, powyżej półtora gola i powyżej dwa i pół kartki. Belgijska i polska liga dzisiaj na dubelku. No i Paula tutaj cały czas jest zamieszana w walkę o mistrzostwo tej ligi i to jest, kurde, piękne. Cercle Bruges z Saint-Truidense. Drugi raz do tego samego meczyku. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwa i pół gola po kursie jeden pięćdziesiąt trzy. Walencja Getafe. Getafe ma oddać co najmniej trzy celne strzały. Kurde, to jest w tej Walencji, to się chyba musi źle dziać, żeby Getafe trzy celne strzały oddało. Freddy z Peterkiem, drugi pojedynek na dzisiaj. Freddy jest Zweite. Nie, to nawet nie Zweite, to jest Bundesliga. Hamburger z Sankt Pauli. Obie drużyny otrzymają co najmniej dwie kartki po kursie jeden sześćdziesiąt. I Walencja z Getafe powyżej półtora gola w meczu. No to jest gruby becik. Nie wiem, czy bym się tutaj odważył dać, biorąc pod uwagę właśnie Getafe głównie. No ale zobaczymy. jeden sześćdziesiąt na powyżej półtora, nie? W najwyższej, najwyższej klasie rozgrywkowej, w jakiejkolwiek lidze, to jest coś pięknego. No i tutaj z Fredim jest Peterek. I Peterek ma bet builder dzisiaj na Miedź Legnicę z Wisłą Kraków. To już, to już, to już chyba było. To już chyba było tydzień temu coś podobnego. Powyżej dwa i pół gola, gol w pierwszej połowie, Wisła Kraków wygra dowolną połowę, gol w drugiej połowie i obie drużyny wykonają co najmniej trzy rzuty rożne. dwa pięćdziesiąt z tego wyszło. No wiadomo, nie? Ta Wisła to gra koncertowo. Koncertowo i oni się jeszcze bardziej rozkręcają, bo w dwóch poprzednich meczach nie stracili nawet gola. Także to jest naprawdę maszyna, która się rozpędza. Ciekawe, czym tam Miedź, no, z którą tam patrzyłem na head to head, to tak średniawo Wiśle idzie. No, zobaczymy, czy tutaj Miedź będzie w stanie ich zatrzymać. Terror z Łysym. Altawonsy Al Nasr, no jest Arabia Saudyjska. Powyżej półtora gola i Al Nasr ma wygrać. No i Miedź Legnica, Wisła Kraków. Wisła Kraków ma strzelić dwie bramki. Generalnie patrzyłem tutaj na overa dwa i pół gola i był w, przynajmniej wczoraj w okolicach kursu jeden sześćdziesiąt. To się zdziwiłem, że takie kursy dają tutaj na te overki jeszcze przy meczach Wisły. Terror jest z Łysym w pojedynku dzisiaj. No i od Łysego mamy coś takiego. Arka Gdynia, Wisła Płock, powyżej półtora gola i Wisła strzeli gola. I to mi się podoba, bo Wisła jest na razie w gazie. Na razie nic nie wskazuje, żeby mieli tutaj zwolnić. No a Arka Gdynia przegrała ostatnio z Lechią i naprawdę słabo się tutaj zaprezentowali pod bramką Lechii. Miedź Legnica, Wisła Kraków. Powyżej półtora gola, Miedź Legnica wykona trzy rzuty rożne i Wisła Kraków ma tego meczu nie przegrać. jeden sześćdziesiąt na takie podejście do tego meczyku. Gołąb Bula.
Czwarty meczyk na dzisiaj. Cyk. Rapid Bukareszt, U T A Arad. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwa i pół gola po kursie jeden czterdzieści osiem, coś takiego. Gijón, Cultural Leonesa na zwycięstwo Gijón po jeden sześćdziesiąt siedem. E, Bula. No, lecimy z tym koksem, kurde. Egipt, proszę bardzo. Jak nie Japonia, Korea, to Egipt. National Bank Egipt z Taleą El Gaish. I tutaj National Bank Egipt ma wykonać więcej rzutów rożnych. Rapperswil, Jonas Arau. Arau ma strzelić gola w pierwszej połowie. Tak wygląda dubel od Buli. Sebek ze mną jest dzisiaj. Dobra, Sebek, to zobaczymy, kto tutaj wyjdzie pojedyn- z tego pojedynku zwycięsko. Sebek ma na dzisiaj dubla z U S Open. Luciano Darderi z Carlosem Alcala- Alcarazem. Alcaraz ma zrobić co najmniej pięć przełamań. I Ben Shelton, Adrian Mannarino również tutaj ma być w całym meczu generalnie co najmniej pięć przełamań. Łącznie wyszło tutaj dwa czterdzieści osiem. No i fajnie, mamy tenisowego dubla na dzisiaj, jest Gites. No i mój kupon. Aż niestety wczoraj się nie udało. Cremonese Sassuolo, powyżej półtora gola i gol Cremonese. Tutaj prawnik jest na meczu i liczę, że przypilnuje dokładnie tego wyniku i żeby tu wszystko e, ładnie z tego betbuildera posiadało. Lens z Brestem powyżej półtora gola i jeden iks. No ten Brest to słabo wszedł w sezon, a Lens wygrało ostatnio u siebie. No i Brest nie radzi sobie w delegacji, przynajmniej na razie, nie? Bo to tam wiadomo, że to dwie kolejki dopiero minęły i to może być zupełnie inaczej. Dobra, dziadek z Eranderem na koniec. Od dziadka mamy coś takiego. Groningen z Heraklesem Almelo. Powyżej półtora gola i Groningen ma tego meczu nie przegrać. Leicester City z Birmingham. Leicester ma tego meczu nie przegrać. I Valencia Getafe powyżej półtora gola. Drugi raz mamy tutaj overek półtora gola właśnie w meczu Valencji Getafe. Jak ustrzelicie we dwóch tutaj te jeden sześćdziesiąt, to będzie zajebiście. To zbijemy sobie pionę. Erander. Erander zamyka dzisiejszy film. Ale dał screena, ty. A dobra, to Wisła Kraków. Dobra, już wiem, bo to kurde, bez tego, bez drużyn screena zarzucił. No proszę ty. Ale dobra, wiadomo, że chodzi o Wisłę Kraków. Tutaj na szczęście ostatnia pozycja z BetBuildera wszystko wyjaśnia. Powyżej półtora gola, powyżej sześć i pół rzutów rożnych iks dwa i Wisła Kraków ma wykonać co najmniej trzy rzuty rożne. Do tego dorzutka z Lecce Milan. Milan ma strzelić gola, Milan ma wykonać trzy rzuty rożne i powyżej półtora kartek. No Milan po tym blamażu z Cremonese dzisiaj musi się podnieść. A co z tego będzie, czy im się uda, to wszyscy będziemy mądrzejsi w okolicach godziny dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. A nawet może trochę później, trochę później, około dwudziestej drugiej trzydzieści. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Yy, życzę wam udanego piątku, nie? Samych wygranych kuponów jak zawsze, a my widzimy się jutro rano yy, i na filmie, i na live'ie. Tymczasem cześć i czapka.